I kolejny raz przedzierają się piłkarze ze stolicy. Groźnie pod bramką gospodarzy dwa zero! Ale świetnie wyprowadzona kontra i Polonia w dwudziestej szóstej minucie prowadzi już dwa do zera.
No, trzeba powiedzieć, że Olszar tutaj zrobił kapitalną akcję yy, z głębi pola, rzeczywiście przyspieszył bardzo mocno i fantastyczna odegrana piłka przez Kosmalskiego, idealnie, yy, idealnie w tempo i świetny strzał yy, techniczny zewnętrzną yy, częścią stopy i no nie, no nie do obrony praktycznie dla bramkarza. Znakomicie to zrobili yy, poloniści. Myślę, że tutaj błąd też yy, defensywy Ruchu. Nikt nie wyskoczył do biegnącego z piłką Olszara i, i miał, miał dużo miejsca, żeby dokładnie zagrać klepkę yy, z Jackiem Kosmalskim. No i stało się. No, będzie coraz trudniej niebieskim odrobić yy, tą stratę. To już jest yy, dwie bramki yy, przewagi yy, czarnych koszul.
To jest jakby odpowiedź Sebastiana Olszara tym wszystkim, którzy go krytykowali. Świetnie przeprowadzona akcja.